Hej, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony ja, Szymeq, i dzisiaj jest ze mną Dilerek.
Dzień dobry, jestem Karol. <laughs>
I słuchajcie, gramy dzisiaj już drugi odcinek, jakby nagrywamy z Zgadnij Kto To, bo pierwszy był z Narfem i drugi teraz postanowiłem, że poja...
Ej, my, my też nagrywamy drugi raz w sumie, bo komuś się zepsuło nagranie.
To, to, to mia...
Wygrałem, ale był w sumie potem remis, więc w sumie był remis.
No w sumie tam był remis, więc, e, więc nic, nic nie przegapiliście.
No tak. Tak, jest, jest równo, dobrze jest.
O, oprócz jakiegoś e, czterdziestu minut nagrania.
Cio, to...
Co, co tam? No ale dobra, zabierzmy sobie papier, papier, nożyce i będziemy grać o to, kto pierwszy z nas będzie e, startować.
Kamień, papier czy nożyce.
I jeszcze wam powiem, zanim to zrobimy, że możecie zostawić łapkę w górę, jeśli chcecie kolejny odcinek i napiszcie jeszcze w komentarzu, kto, kto kolejny może być jakby na... kto kolejny może wystąpić w tym, w tej serii jakby. No, więc chyba to już wszystko, możemy zaczynać. Do jednego czy do trzech gramy?
Trzy. Do jednego.
Dobra, czyli kto pier...
Trzy, cztery.
no. Ry. Nie pamiętam zawsze, jak to działa.
Do, do trzech?
<laughs> Nie, do jednego, chodź.
No dobra.
<laughs> Dobra, od, odłóż tylko te rzeczy do tego, nie? Do skrzynki, bo mogą nam się przydać kiedyś indziej.
Dobrze, już odkładam i, i dwójeczkę klikać, tak?
Tak, dwójeczkę klikaj. I teraz wybieramy sobie postać.
Dobrze, proszę pana.
Dobra, kurczę.
Hmm.
Teraz, żeby nie popełnić żadnego błędu, bo powiem wam, że ostatnio przegrałem z dealerkiem chyba w czterech, w czterech rundach, więc to był...
Kurczę. W czterech rundach? W, w dwóch graliśmy.
No nie no, ale w czterech takich, wiesz, że jakby wymianach ciosów. W, pier w pierwszej mapie, że zebrałem youtubera chyba, albo jakąś postać i ty od razu mi wykreśliłeś wszystkich, no.
Tak? A, a, o to ci chodzi, no tak, tak, tak. No, no, coś takiego było.
Dobra, więc kurczę, ja muszę kogoś, kogo tutaj wybrać?
Hmm. Dobra, ja już wiem, kogo wezmę.
Mm, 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 mm.
Jak to się robiło? Biorę sobie... A, jajeczkiem klikam, tak?
Jajeczkiem klikasz na twarz. Dobra, czekaj, czekaj. Ja w takim razie wybiorę sobie, powiedzmy...
Okej, też wybrałem i, i, i coś klikam teraz?
Ee...
Nie, już nic nie klikam, nie?
Nie, nic nie klikasz. Dobra, teraz tak, ja ogarnę, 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 ogarnę.
To czekam.
Dobra, powiedzmy, że tutaj to wybiorę. I ja zaczynam. W takim razie ja ci zadam teraz pytanie i zacznijmy może od takiego podstawowego, czyli czy twoja postać jest człowiekiem?
Ym, można tak... No jest, jest człowiekiem.
Jest człowiekiem, dobra, czyli usuwamy... Aha, aha, dobra, już bym źle zrobił, okej.
O, nie no, nie, nie, nie myj za dużo, Szymek.
<laughs> Już, już cię...
Generalnie myślę, że warto za, za, zaufać intuicji.
Dobra. Dobra, czyli tutaj Mandzia trzeba.
Jak uważasz, że kłamie, blefuje, to...
A, i w ogóle pisaliście mi w komentarzach, że...
A to, że Mandzie nie jest człowiekiem, sugerujesz?
Nie, nie, nie. <laughs> Ej, no ale tutaj jest ten skin, więc on nie jest na skinie człowiekiem, weź.
A, o to chodzi, no dobra.
No, widzisz?
A, bo w takim sensie, że nie jest człowiekiem.
Aha, aha.
No to nieważne.
<laughs> Dobra, ja się też usuwam e, tutaj.
A co, że Jasiu nie jest człowiekiem?
Wpis... Też nie jest człowiekiem. Widzisz, to jest, to jest taka ekipa iluminatów.
Mhm, fajnie wiedzieć. Fajnie wiedzieć, mamy, że materiał na dramę.
No. Dobra, czekaj, ja teraz w takim razie usunę jeszcze tutaj kiśla, jakiegoś pomidorka.
Żenua.
E, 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 tutaj są dalej. A, i tu w ogóle pisaliście mi jeszcze, że to, no, to, to postać jest Blowem, a to nie jest Blow. Ten Spider-Man to nie jest Blow, bo, bo Blow miał Deadpoola. Czaisz?
Deadpoola, no, no wiem, ja wiem, wiem właśnie, wiem.
Deadpoola. Dobra. To tutaj, tutaj, tu, tu, tu. Okej, w sumie to już ci przekazuję pytanie. Trochę mało mi to usunęło, tak patrzę. Ale chyba wszystkich.
No ale cóż, bywa.
Lecimy do ciebie w takim razie. Mhm.
Czy twoja postać to człowiek mężczyzna? Jesteś mężczyzna. Jakby.
Hmm, hmm, hmm.
Hmm?
Kurczę, kurczę, kurczę.
Ej, to nie masz pojęcia, czy jest chłop mężczyzną?
Hmm, hmm, hmm.
Czy jest chłopcem? W sensie...
Hmm, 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 hmm. Aha, jest, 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 jest.
Co? Czyli, czyli jest, tak?
Jest, jest.
Tak, jest, jest mężczyzną.
Jest.
Płci męskiej człowiekiem, w sensie, tak? O to mi chodzi.
Płci męskiej.
Okej. Czyli wywalamy Doknesa.
Mhm. Ha, ha.
<laughs> Nie no.
A no.
Wywalamy tak, no... Generalnie Gurdian nie jest, Frytki nie są, T N T nie jest.
Guardian?
No Gurdian nie jest człowiekiem, chłopiekiem.
A to się nie czyta Guardian?
No czyta, ale M W K mówi Gurdian i wszyscy śmieją się z niego.
<laughs> Aha, dobra.
Yy, krowa też nie jest. A melon nie jest, kurczak nie jest, dziewczynka nie jest, torcik nie jest.
No nie, kurczę.
Eee, p, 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 p.
Trochę się pozbyłeś przez to, że dziewczyn. To znaczy raz, dwa, trzy.
Koń nie jest. Jasiu nie jest, bo to nie jest skin.
O kurczę.
Czy generalnie S K K F a skin to jest mężczyzna, czy nie? Chyba nie jest, nie, to jest mem.
No chyba jest, jak najbardziej.
Jest? Aha, no dobra, no ale jakiś na pewno nie jest.
No w sumie kurczę nie wiem, bo ja go nie wykreśliłem też, ale wydaje mi się, że w sumie to możemy traktować jako banan, nie?
Tak samo pomidor.
Bo ja, ja tak mówię, że to jest człowiek banan, więc chyba możemy wykreślić obydwoje.
No dobra, to ja to wykasuję. Dobra, to wykasowuję.
No.
Świnkę też wykasowuję. I dziewczynkę też. Bremu to też nie jest mężczyzna chyba, nie?
Mm.
To nie jest człowiek. Ja pytam konkretnie człowieka.
Nie no, a, a to też pytałem o człowiekiem.
Kto był człowiekiem?
No, to, to Bremu nie traktujemy też jako człowieka, tak?
No nie, Bremu nie jest człowiekiem. Nie, nie.
Aha, aha.
Jest, nie jest, no to nie...
To w sumie tch Tchora na przykład, a nie, jakby patrzę na tego Boga, to w sumie nie byłoby, ale chyba nie traktuję.
Nie no... Niech będzie, załóżmy, że to... Ale, ale to i tak nie jest Tory, więc wywalam Tora.
Mhm, dobra.
E, no spoko, no to nawet dużo wywaliłem.
Wszystko, no chyba tak w miarę dużo ci to wyszło.
Proszę bardzo, oddaję ci pałeczkę.
No to okej, kliknąłeś i teraz zobaczmy w takim razie, co ty tutaj jeszcze możesz mieć.
Tak.
E, dużo by mnie wykreśliło pytanie o to, czy twoja postać ma jakąś e, rzecz, która nie należy do ciała, czyli czy nie ma jakby włosu, czy, czy jakby ma czapkę, albo ma na przykład okulary, albo ma maskę, albo ma...
Nie, nie ma czegoś takiego, żadnych atrybutów.
Żadnych atrybutów nie ma. Dobra, czyli to mi dużo wykreśli.
Żadnych.
Wykreślam siebie.
No niestety.
Powiedz mi tylko taki ziomek obok mnie. Nie wiem, czy masz jeszcze mnie w ogóle.
Mam.
Ale on ma takie coś na włosach złotego i czy traktujemy jako akcesorium, czy nie?
Takie jakby... Mm, koraliki czy coś takiego. Taki w czarnych włosach, w brodzie.
Mhm. Z czerwonymi oczyma?
No, nie no, ja bym chyba tego nie traktował, nie?
Nie. Nie, nie traktujemy tego.
Dobra, czyli tego nie wykreślam.
Nie, bo to nie zauważyłem.
Dobra, tego gościa mogę, okej. Tutaj dziewczyna jest taką kokardką. Dobra, i trochę mi tutaj jeszcze zostało, ale już w miarę mało. Dobra, przekazuję ci w takim razie pałeczkę i zobaczymy, no.
Okej. Hmm. Okej, zastanówmy się.
Pam, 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 pam.
Zastanówmy się. Muszę usunąć jedną dziewczynkę, bo jeszcze zostawiłem dziewczynkę.
Mm.
Czy twoja postać ma widoczny zarost? W sensie mówię wąsy, broda.
Nie.
Nie ma zarostu, tak?
Trochę ci to wykreśli chyba.
Wykreśl to dużo. Wykreśla jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, ba, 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 ba.
No, bo mężczyźni tutaj mają. O kurczę.
I dziewięć. Zostało mi raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście postaci.
No, ja mam dziewięć, tak? Dziewięć mam, dobra.
No dobra, to oddaję pałeczkę.
Czyli wcale nie ma jakiejś dużej różnicy. W takim razie ja się teraz spytam o ciebie o to samo.
No nie, jest różnica.
Czy twoja postać ma widoczną brodę?
Ma.
Dobra, czyli M W K wykreślamy. Wykreślamy do Knesa. To jeszcze jedna dziewczyna mi została i został mi jakiś tutaj taki facio. No, brodę, tak? Mówiliśmy o brodzie.
Ma brodę. No jakiś zarost.
Czyli wąsy się nie liczą.
No wąs, broda się liczy, no generalnie coś ma.
A do do...
Pytanie było zarost.
A, ja pytałem o brodę, w, a przy Ozaros pytałem.
Ma zarost jakiś. A. Ma zarost. Pytaj się to samo co ja.
No dobra, no powiedzmy, powiedzmy, że tak też. <clears throat> Bo pytałem niby o brodę, ale zaliczmy, że o zarost pytałem.
No tak, chodzi mi o zarost.
No.
Rozumiem, że, że ma coś tam.
Mhm, dobra.
Włoski, nie tylko na...
To mi zostało pięć, pięć postaci w takim razie.
Wow, o nie, dobra. Teraz ja?
Mhm. Mhm. Ty teraz ty.
Czy twoja postać jest youtuberem?
E, nie.
Nie jest youtuberem. No tak, to wywalam Darknessa, wywalam ciebie, wywalam siebie, wywalam M W K.
Mhm. Też ci dużo wykreśl.
No zostało mi... No jeszcze mi zostało trochę jednak.
Mhm.
No dobra, oddaj pałeczkę.
Dobra, ja mam nadal te pięć postaci i się zastanawiam, jaka jest jakaś cecha wspólna i chyba zapytam się, czy ich włosy są brąz... czy te, po twojej postaci włosy są brązowe?
Mhm.
Są brązowe, dobra, czyli dwie postaci mi się wykreślają. Bo miałem siwego i czarnego, czyli tak, e, zostały mi trzy postacie.
Oh damn.
No i lecimy, lecimy z kolejnym. Mm, i teraz masz ty jakby pytanie.
Tak.
Mhm.
Mm. Czy twoja postać jest jakkolwiek fantastyczna? W sensie, nie wiem, że pochodzi z jakiegoś filmu.
Nie.
Nie pochodzi z żadnego filmu, tak?
Nie.
Ej, czyli Batman sio, Iron Man sio, Deadpool sio, Deathstroke... No to mi też zostały też trzy postacie.
Trzy postacie ci zostały.
Tak, trzy postacie. Został mi ten gościu w okularkach, yy, bandyta i ziomek z ustami taki szare, siwe włosy ma.
Mm. Mhm. Mhm. Dobra, mi został tak. E, gościu łysy z brodą brązową. E, ty, ty, tylko, znaczy tylko z wąsami. Tylko z wąsami.
Mhm, mhm.
E, I takimi czarnymi ustami na dwie kratki pod, pod wąsami.
Mhm.
Jest tak, też taki ziomek jeszcze, który ma otwarte, nie ma jednego zęba, to jest charakterystyczna u niego rzecz, jest, się szczerzy.
Tak, wiem, wiem, który no. Mhm.
I ma takie dziwne włosy z boku. I mam jeszcze takiego ziomka, który ma irokeza w sumie. Ma takiego irokeza, przez środek głowy idzie i ma brodę, takie brązowe włosy ma.
Mhm.
Dobra, tam jest tam twoja postać, tak? W tych trzech.
Ja nic nie mówię.
No ale ja ci powiedziałem, czy... No możesz tylko powiedzieć, czy jest tam twoja postać, czy nie.
Um, a ty nie powiesz, czy jest wśród twoich postaci moja postać?
No ale powiedziałem, że je, jest.
Znaczy, jest, tak?
No.
A, to tak, no jest, jest.
Jest, jest. No, bo chodzi o to tylko, żeby nie było żadnego błędu, nie?
A, to spoko, spoko, loko, loko, spoko.
No bo tak to byśmy mieli teraz jeszcze szansę, żeby wszystko cofnąć. Dobra. Więc tak, zastanawiam się, co ja ci teraz mogę zadać za pytanie. O, oho, oho. Dobra, może zadam takie. Ej, nie no, czemu wszystkie te postacie mają łysinę? O matko.
To jest już pytanie? Mam ci odpowiedzieć na nie?
Nie, nie, nie. To, ja, jak, ja, aha, aha, w ten sposób. Chciałbyś odpowiedzieć na nie. Nie no, ale chyba zadam w ten sposób pytanie. Czy twoja postać... Uh, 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 uh.
A, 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 a.
Wszystkie mają coś takiego podobnego. Może dobra, wykreślę po prostu przez to, że jedną. Czy twoja postać ma irokeza? Znaczy takiego, wiesz, że jakby ma wygolone po bokach i na środku jest... są włosy.
Mm, czekaj, bo... Nie widzę, mogę włączyć tego mode jeden podlecieć do góry?
No, tak, tak.
Dobra, to sobie podlecę do góry.
Tylko żebyś nie, za daleko nie poleciał.
Ma.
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 Ma irokeza, czyli wiesz, co to oznacza?
Mhm.
Że została mi jedna postać.
No wiem.
Czyli teraz musisz strzelać.
Dokładnie tak.
Chyba, chyba. A ja tak przy okazji jeszcze powiem, że możecie wbić na Instagrama, gdzie ostatnio się właśnie pojawiła też fotka z dealerem, więc możecie wbić na szymeqyt.
U mnie też się pojawi z Szymkiem.
Albo na dolarek właśnie, dolarek. Macie gdzieś tutaj podane, w prawym górnym rogu macie mój Instagram i też kanał e, tego dealera.
Dobra.
No, dobra, więc e, strzelasz. <laughs> Chyba, że...
Dobra, ja się zastanawiam, tak. Ten gościu w okularach jest dosyć charakterystyczny.
Ja patrzę tutaj.
Jest dwóch gości w okularach, kurde. Kogo to mógłby wziąć? Siwego gościa, on jest taki niepozorny. Gościu w masce, no dosyć słabo. No dobra, ja obstawię. Jak obstawiało się?
E, klikasz najpierw na znak zapytania. Aha, ja muszę ci przekazać turę w ogóle, nie przekazałem ci.
Dobra. A, no właśnie.
Teraz musisz, musisz kliknąć znak zapytania i mi się z tyłu te, tutaj wyświetli.
Klikam na pytania.
Więc on teraz obstawia i ta postać, którą on strzela, się pojawi w tym miejscu dokładnie.
Ech.
Co się stało?
Odgad gracz dealereq. Dobrze, odgadnąłeś, no kurczę!
Aha, wiedziałem, bo to była taka nie, niecharakterystyczna postać, że właśnie myślałem, że jej nie, nie weźmiesz.
Nie.
Tak.
Kurczę, już miałem tą postać twoją.
Tak, ale miałeś, stary, miałeś, to rzeczywiście.
Ja, ale mogłem strzelać, ale nie, nie chciałem.
No nie, to się nie opłacało.
Dobra, no ale gramy, zagramy sobie w takim razie jeszcze jedną i zobaczymy, czy będzie remis.
Miałem przecież... No dobra.
No, coś chcesz powiedzieć, że miałeś co?
Nie no, miałem farta.
Aha, czekaj, muszę zrestartować. Dobra, w takim razie wybieramy sobie drugie postacie już nasze. E, I możecie w tym momencie jeszcze w ankiecie wy-, wybra-, wybrać to według, wybrać to według was wygra tą rundę e, w prawym górnym rogu.
Ja.
E, albo dilereq, albo ja.
Już wybrałem postać.
Już wybrałeś postać. W takim razie teraz ja wybiorę. I może teraz pójdźmy sobie w, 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 w. Kurczę, czemu te wszystkie postacie są jakoś tak charakterystyczne?
No, są.
No są. Dobra, w takim razie może pójdę tak, niech będzie to. Dobra, czyli teraz ty pierwszy zaczynasz, już ci daję teraz dwójeczkę i zobaczymy w takim razie, jakie pytanie zadasz.
Dobra, dziękuję. Okej. Mm, to powiedz mi może, drogi Szymciu, Pymciu, mm, Limciu, Pymciu.
Mhm. Słucham.
Mm, hmm.
Tu, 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 tu.
Hmm. No to wiesz co, zrobię tak klasycznie. Czy twoja postać jest youtuberem?
<gasps> O kurczę, nie!
Nie jest youtuberem. No dobrze, więc po kolei.
Nie jest youtuberem.
Damian, sio. Skaw, sio. Ty, sio. Eee, co dalej? Ja, sio.
To jest Mandzio, ja zapomniałem o tym powiedzieć w sumie w pierwszej mapie, ale ja wpisywałem, słuchajcie, komendę, żeby mi dało Vivo, więc teraz prawdopodobnie Mandzio ma taki skin z, tą, z tymi okularami, bo pisaliście, nie, to nie Mandzio, a to jest Mandzio.
Eee, W K, sio. To jest Mandzio szachmat.
To jest Mandzio. Nie wiem, czy faktycznie miał takie okulary, ale nie pamiętam, jak to wygląda.
Okej. Okay. Dobrze, to dziękuję bardzo.
Mhm.
Oddaję pałeczkę w twoje ręce. Oddaję głos do studia!
Mariu, Mariusz dilereq coś tam. Dobra, czekaj, w takim razie... Moje pytanie, czy twoja postać... A, zróbmy może tak...
Tak. Nie.
<laughs> Ale ty, mało pytań jest stosunkowo, niby tak dużo postać, ale może coś bym wymyślał, wymyślił takiego.
No i sensownych mało jest.
E, czy twoja postać, a nie, to jest też bez sensu, bo byś musiał tak sprawdzać, to jest łatwą pomyłkę.
No.
Mm, mm, mm. Dobra, ja zacznę standardowo. Czy twoja postać jest człowiekiem, mężczyzną?
No jest.
Okej, dobra, czyli to mi dużo usunie. E, I znowu pan banan usuwam, tutaj ziomka. E, okej, okej.
E, Okej, przekazuję ci turę. I lećmy z tobą.
Czy twoja postać jest jakkolwiek łysa?
Mhm.
To widać.
Nie.
Nie jest łysa.
Nie.
Okej. To w sumie to było pytanie takie, że gdyby była łysa, to bym już to wygrał.
To byś wygrał, no.
Tak. Ale ma łysinę, w sensie ogólnie jakąś taką, wiesz co chodzi, tak?
No nie ma łysiny.
Nie ma łysiny, dobra.
No bo w sumie jakby łysa, to tylko by ci odpadł ten jeden gościu, który ma takie te, nie?
Mm. No tak, tak, no dobra, to wywalam wszystkich tych lekko wyłysiałych, bardziej i mniej.
Ale nie ma, nie ma łysiny.
Ta pani też jest wyłysiała, czy ten pan, dobra?
No właśnie, ja nie wiem, nie wiem.
No w sensie, no ja ma tą taką łysinkę tam na górze, więc...
O, taki to jest tylko przedziałek zaznaczony w sumie, tak patrząc.
No dobra, to nie wykreślę.
Ja tam nie wiem, nie wykreślaj.
No dobrze, to oddaję głos do studia.
Mhm.
Dealer, dealer, dealer.
Mało ci to chyba dało, ale no dobra.
No wiem, ale chyba takie w stylu, wiesz, że gdyby była łysa, to bym to wszystko już wywalił.
Mhm. To byś miał. Dobra, w takim razie ja teraz zadam pytanie, czy twoja postać, e, może zróbmy tak, e, ma jakiś biały element w swoich oczach?
No ma.
Ma biały element, czyli odpadam ja.
Mhm.
E, tutaj w ogóle ziomkowi w okularkach oczu nie widać. Ty odpadasz, e, M W K odpada, e, szturmowiec odpada, ten ziomek odpada.
Kurde. Ty to masz pytania.
I chyba to wszystko już było, mało mi to dało w sumie. Ale jakby, jakby, jakby nie miała, to by już mi zostały mało postaci.
E, zawsze coś.
Tak samo jak u ciebie.
Okej.
Mhm.
No dobra, to powiedz mi, czy twoja postać jest człowiekiem?
Mhm. Jest.
Jest człowiekiem.
Mhm.
Dobra, to wywalam pomidora.
Pum, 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 pum.
Wywalam kurczaka, T N T, fryty, melona, ciasteczko, gurdiana, to pyk, pyk, siomi, dobra. Świnka, bałwan. No słabo, dużo na tych postaci. Dużo.
Dobra. Dużo? Dużo tych postaci. Ja mam raz, dwa, trzy, cztery, osiem, dziesięć, trzynaście.
No to ja mam też jakieś tak cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście mam.
O, czyli jedną postać więcej. Ale w sumie jestem jeszcze turę do tyłu, bo ty zacząłeś pierwszy.
No. Mhm. No proszę, proszę.
Więc teraz tak myślę, co jeszcze tu jest takiego charakterystycznego w nich. Mhm. Czyli może zróbmy tak, czy twoja postać ma brązowe włosy? Znowu, owłosienie.
Kurczę, no. No ma.
Ma. E, I teraz tylko tak, jedno pytanie, czy ta postać w okularkach złotych jest e, ruda, czy raczej jest ten brązowe owłosienie ma?
No to jest brązowe.
To jest brązowe, dobra, czyli tak, usuwam na pewno Thora, bo ma bl- blond, tutaj usunąłem przez przypadek.
No ale to... A.
Nie, on ma blond na pewno.
Okej, no dobra.
E, w sumie u Batmana nie widać tego, więc Batmana usuwam. Spidermana też nie widać. Tutaj jest ta moja postać, co miałem chwilę temu, to ona jest siwa. Czarne i teraz Doknes, blond, nie? Albo rudy, więc on odpada też do brązowych.
E, tak. Nie, on jest brązowy, on jest brązowy.
Tak, on jest... Nie, nie, on jest, on jest bl- blond. Bo zaraz napiszę do niego i zobaczymy.
Okej, niech ci będzie. Nie, ale on kłamie. On jest kłamczuszek, bo jest rudy.
Nie, on nie jest, no, no, no widzisz, <laughs> więc nie jest brązowy.
A, no dobra.
<laughs> No dobra, to usunęło mi to w sumie sporo, tylko tak jeszcze patrzę, czy taka postać... A nie, ona też jest ten, dobra, to lecimy z twoją turą. Zostało mi raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem postaci już.
No to pytanie, które już zadawałem. Czy ta postać jest z jakiegoś filmu, czy coś takiego?
Mhm. Nie.
Nie jest postacią z filmu, no dobra.
Nie, nie.
To Iron Man Sio. E, to jest Zel... Nie, nie Zel, tylko skądś to jest ta dziewczynka z diademem.
Nie, ona nic, ona znikąd nie jest, to są ten...
Nie jest, ona nie jest. A, okej, dobra, to Batman, Star Trooper, Deadpool.
Mhm. Turu, turu.
Hmm. No dobra.
No i chyba tyle. Ale tam jest, to jest Spider-Man, nie Deadpool.
A, to, to nieważne.
No bo ma takie inne, ale dobra.
Tak jak wiedziałeś, o co chodzi.
No, no.
Oddaję, oddaję głos do studia.
Dobra, zobaczmy w takim razie, co u mnie, co jest znowu charakterystycznego. Więc może zadajmy pytanie, które ty zadałeś. Czy twoja postać ma jakąkolwiek łysinę?
Mm. Nie.
Nie, dobra, czyli te, ten ziomek z irokezem wylatuje. Ten ziomek z szparą w zębach wylatuje i ten ziomek z, z taką bujną brodą wylatuje. Dobra, czyli zostały mi cztery postacie. Do ciebie.
O Jezu! Jak to zrobiłeś?
Mm. No, został mi J J Joker, jakiś tutaj ziomek ten, co ma okulary, yy, jakiś ziomek, któremu brody nie widać, ale ma taką, jak wygląda trochę jak małpa, i taki ziomek w okularkach i w tym kapturze. No i no to dawaj teraz twoje pytanie.
Okej. Czy twoja postać ma...
Mhm.
Eee, to będzie całe pytanie. Poczekaj, poczekaj. Eee, aha. Jasne włosy czy ciemne włosy?
Mogę powiedzieć tylko tak lub nie.
Aha. Dobra, to inaczej może.
Mm.
Poczekaj, to inne, inne, inne pytanie zadam, pozwól, dobra?
No.
Czy twoja postać ma...
Ten, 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 ten.
Kurde! Czekaj, czy jest dobra, nie, czy jest, czy jest chłopakiem?
Czy jest chłopakiem?
Mężczyzną, facetem, samcem.
Mężczyzną, tak, tak.
Jest, ta, ta, jest, tak?
Tak, tak.
No i to pani sio, pani sio, pani sio, pani sio, pani sio.
Pięć pań miałeś aż?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć osób.
Sześć postaci.
Nie, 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 cztery osoby, jak ja liczę.
Jak ty to tak policzyłeś? Żeż nagle sześć, a później cztery?
Nie wiem, jakoś jestem głupi. Nie, jestem głupi.
Dziwne, dziwne. Dobra, zobaczmy w takim razie, co jeszcze ja mogę tutaj tobie zadać.
Coś blefuje.
Chyba blefujesz właśnie.
No.
Dobra, w takim razie ja teraz zadam ci pytanie, czy twoja postać ma kapelusz?
Mm. Mhm. Co, ale przecież nakrycie głowy jakieś, tak?
Nie, kapelusz.
Kapelusz, no ma.
Kapelusz, nie nakrycie głowy, tylko o, kapelusz, tak, tak.
No tak, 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 nakrycie głowy.
Bo jest jeszcze kaptur na przykład, ale ja o niego nie pytałem, więc jego wyrzucam i wyrzucam tutaj gościa. Dobra, czyli zostały mi dwie postacie.
Brawo.
Twoje.
Okej. Powiedz mi,
Mhm. W internecie.
czy twoja postać mm, ma właśnie jakieś akcesorium na głowie, poza jakby swoją twarzą i włosami?
Nie.
Nie ma żadnego?
Mm, nie ma.
Okej, no to zostały mi te dwie postacie. Został mi pan z czerwonymi oczyma i ten, co ostatnio wybrałeś.
Mhm.
No to chyba wiem, kto wyszło. No ale dobra, no to teraz ty. Już zgadujesz, domyślam się.
No kurczę, musiałbym zgadnąć, tylko zastanawiałem się, co byś mógł z tych po- dwóch postaci wybrać.
Kto ci został?
E, J J Joker i taki ziomek, który wygląda trochę jak małpa, bo jest strasznie ciemny, a ma jaśniejsze włosy niż swoja karnacja.
No to nie wiem.
Nie masz tam swojej postaci?
Nie wiem.
No powiedz, czy tam twoja postać.
No nie no, stary, zgaduj, no.
No ale powiedz, czy chociaż z tych dwóch.
No zgaduj, zgaduj.
No tak, tak powinniśmy się informować.
No dobra, no, nie było w zasadach, zgaduj.
<laughs> Weź.
Śmiało. To obstawiasz, czy jeszcze jakieś pytanie masz?
Nie, dobra, ja robię jeszcze jedno pytanie. Liczę na to, że się pomylisz.
No dobra. No dobra.
Dobra, w takim razie e, spytam się ciebie o to, czy twoja postać ma niebieskie oczy.
Nie ma.
No okej. Przekazuję ci pytanie.
Okej.
Mhm.
Teraz muszę obstawić. Czy zrobiłeś tak, że wybrałeś dwa razy tą samą postać? Czy zrobiłeś tak? Czy to jest... Nie jest moje pytanie do ciebie, jak coś. To jest moja zagwozdka.
No, ja raczej wiem, wiem. Mhm. Zadajesz sobie pytania w głowie, tylko mówiąc je na zewnątrz.
Tak, dokładnie. Bo mi został ten pan w czerwonych, o, z czerwonymi oczyma i ta pani pan.
Mhm, mhm.
Miałeś ją ostatnio, no nie? To była ta postać, tak? Ostatnio miałeś ją.
No taka, taka siwa, no. No.
Tak, tak.
Mhm.
Kurde, nie wiem, czy ty jesteś... Nie, to jest złe. To jest, to mnie rozdziera. Czy ty wybrałeś znowu tę samą postać? To byłoby całkiem sprytne. Dwa razy tę samą postać wybrać. Ha. Ha.
Dlaczego?
Pomyślałem, że byłby dla ciebie to nudny odcinek, gdybyś dwa razy tę samą postać wybrał.
Czego? No nie, no to mi się nie podoba.
W sensie, gdybyś wybrał dwa razy tę postać, to byś pomyślał sobie, kurczę, co za odcinek nudny byłby.
Nie. Nie.
Dwa razy tę samą postać zgadywał.
Nie, właśnie taki, ale sprytny byłbym i w ogóle.
Właśnie nie! Właśnie to byłoby dla ciebie nudne.
Nie, nie.
Ale zgadłem, tak?
Nieprawda. Ta, zgadłeś.
No, dobrze.
No ale kurczę, miało być już tak pięknie. Miałeś...
Przepraszam.
Ale ja nawet nie wiedziałem, że ci ta postać zostanie, bo tak wiesz, nie, ja nie, nie widziałem twojej planszy, co ty wykreślasz, więc tak wyszło na końcu. Kurde, nieźle. Mm, no dobra.
Nie, jeszcze tak nie było, żeby, to znaczy to jest drugi odcinek, ale jeszcze nigdy tak nie było, żeby dwa razy ta osoba zgadła.
No, prze przepraszam, szymeq, że się zepsułem.
A ty miałeś faktycznie tego gościa małpę, czy nie?
Tak, miałem tego gościa małpę.
Kurczę, ale nie, to bym nie zgadł, bo chciałem J J obstawiać, wiesz?
<laughs> O, no to widzisz.
No, więc dobra.
Słabo.
No, więc dzięki serdecznie za obejrzenie tego odcinka, możecie wbijać oczywiście, jeśli nie, jakimś cudem nie znacie kanału Dealerka, to możecie do niego wbijać.
A zapraszam.
No i zapraszam na wszystkie socjale, które macie, do których macie linki w opisie, na Instagrama i tak dalej.
A zapraszam. Zapraszam.
Dolarek i szymeq ty.
Zapraszamy.
No, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Zapraszamy.
Trzymajcie się.
Do zobaczenia.
Dzięki, dealer. Możesz teraz powiedzieć jakieś no, słowa na pożegnanie na przykład.
Dzięki też. Mogę powiedzieć żart.
O, dawaj.
Okej. Um, albo lepiej nie.
Nie no, powiedz.
Nie, bo to są takie żarty.
No dobra, to, to jak...
Cześć.
To, to, to może w komentarzu coś napiszę, możecie napisać jakiś żart zamiast dealerka, no. Więc trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku, cześć! Uff.